9,5 miliona złotych to cena za zdrowie Tymka Kamińskiego. U chłopca ze Słupcy stwierdzono rdzeniowy zanik mięśni. Szansą na zatrzymanie choroby i normalne życie jest lek, który powinien otrzymać jak najszybciej.
Dowiedziałam się 8 dni po wyjściu ze szpitala. Jak wróciłam do domu, to była sobota wieczorem, dokładnie 21, zadzwoniła do nas pani lekarz właśnie ze szpitalnej, prowadzący neurolog teraz Tymka. No i właśnie oznajmiła, że nasz syn ma rdzeniowy zanik mięśni, co w zasadzie no, było dla nas jakby i straszne i nawet nie wiedziałam tak naprawdę, na czym polega w ogóle ta choroba. Zrobiło mi się słabo, po prostu nie mogłam w ogóle zebrać myśli. Mówiła pani do mnie doktor, a ja po prostu jakby no głucho po prostu było. Potem jak zaczęłam czytać, to w zasadzie zajęło mi to tylko chwilę, bo nie mogłam tego czytać, bo tak mnie sparaliżował strach, że każde zdanie, które czytałam dalej, było dla mnie już tylko gorzej, więc ja już po prostu przestałam czytać i czekałam tylko na wtorek, żeby jechać do szpitala i potwierdzić, bo cały czas miałam nadzieję i jakby wierzyłam w to, że to jest po prostu jakaś pomyłka.
Życie rodziców Tymka stanęło na głowie. Chcą zrobić wszystko, żeby zdobyć środki na jego leczenie. Mimo początkowych wątpliwości zdecydowali się utworzyć zbiórkę na portalu Się Pomaga.
W ogóle w zasadzie nie byliśmy tego przekonani. Ja w ogóle żyłam dużą nadzieją, że ta spinraza podawana do końca życia, co ma w ogóle też wiele skutków ubocznych, ale podawana do końca życia da nam jakby taki spokój, że będzie okej, że Tymek będzie zdrowy. Potem babcia, z którą mieszkam, powiedziała, że, znaczy babcia Tymka, moja mama, powiedziała, mówi: Werka, a może zbierzmy te pieniądze? Dla mnie to był taki cios, bo jakby ta moja nadzieja po prostu w ten lek Spinrazy jakby no, nie wiem, no po prostu dla mnie to było tak ciężkie, że ja powiedziałam, nie, nie dam rady. I przez cały tydzień praktycznie biłam się z myślami, czy w ogóle zakładać, w ogóle na samą myśl, jak o tym pomyślałam, to leciały mi łzy. I dopiero jak kiedyś wieczorem siedzieliśmy z mężem i zobaczyliśmy, że u Olgi Miśkiewicz uzbierano zielony pasek, to ja mówię, Boże, to jest realne, oni są tak niedaleko nas i można to uzbierać. No i dlatego zaczęliśmy się to właśnie, odszukaliśmy rodziców Olgi, poszukaliśmy tutaj panią Beatę, która nas wspiera i właśnie prowadzi też akcje i wiele nam podpowiada w tym temacie. No i dopiero wtedy po prostu postanowiliśmy, że zaczniemy zbierać, że jeżeli stwierdziliśmy w sumie wspólnie, że jeżeli spróbujemy, a nam się, nie wiem, nawet nie daj Boże nie uda, to przynajmniej będę wiedziała, że zrobiłam wszystko dla mojego syna, niż potem sobie do końca życia pluć po prostu w twarz, że nie zrobiłam tego, co Co mogłam.
W tym momencie chłopiec regularnie otrzymuje lek, który ma jedynie na celu spowolnić chorobę. Jeśli nie zostanie ona zatrzymana, będzie zmuszony go brać przez całe życie, bez gwarancji na dobry stan zdrowia. W pomoc Tymkowi zaangażowało się już mnóstwo osób. Organizowane są różnego rodzaju akcje i zbiórki. W kilka dni udało się zebrać ponad 700 tysięcy złotych. To niestety wciąż za mało.
Jestem naprawdę wdzięczna ludziom. Ludzie mają tak dobre serducha, tak ogromne. Jest duży odzew. Mamy wielu po prostu ludzi, którzy organizują sami akcje, oddają fanty na licytacje. Nawet to, że ludzie piszą do nas, tak, że będzie dobrze, że się trzymajcie, że wierzą w to, że każdy zapewnia, mówi: Werka, będzie dobrze, uzbieramy to, wspólnie uzbieramy. I w zasadzie no, tak niestety jest, że my sami, nawet nasza najbliższa rodzina, jeżeli byśmy posprzedawali wszystko, to i tak nie uzbieramy tej kwoty. Tylko z pomocą ludzi możemy dać radę. Tylko po prostu. I naprawdę ludzie są fantastyczni, po prostu bardzo nam pomagają, za co bardzo dziękujemy. Bardzo.
W ciąży Weronika dowiedziała się z kolei, że choruje na raka szyjki macicy. Wobec tego, co spotkało jej syna, swoje zdrowie stawia jednak na drugim miejscu.
Jeżeli chodzi o mnie, ja bym nawet nie podjęła się leczenia. Teraz w tym momencie najważniejszy jest Tymek i żeby zebrać dla niego te pieniądze. No ale tu jakby mam mamę, tatę i grono po prostu rodziny, którzy po prostu jakby tego pilnują, wożą mnie wiozą mnie do lekarzy i pilnują terminów.
Sami nie jesteśmy w stanie pomóc naszemu synkowi, mówią rodzice, którzy proszą o każdą pomoc.
Dziękujemy wszystkim, którzy się do tej pory włączyli w akcję i bardzo prosimy, wręcz błagamy, żeby wszyscy, którzy mogą, włączyli się w akcję. Czym więcej osób dowie się o Tymka, o tym, co się dzieje, o tym, że potrzebujemy tak kolosalnej kwoty, to czym więcej osób się dowie, tym jest większa szansa, że po prostu uzbieramy te pieniądze.
Link do zbiórki dla Tymka znajdziecie w opisie tego filmu i na naszej stronie.